Hej, siemano, ja jestem Arhenox, witam was bardzo serdecznie w takim filmie po prostu zapowiedziowym, bo chcę powiedzieć, że możecie zadawać pytania do Q and A, a tak możecie zadawać pytania do Q and A, bo po prostu będę chciał sobie odpowiedzieć na te pytania, bo długo nie robiłem Q and A, to mam nadzieję, że taki film wam się spodoba i jeszcze chcę was bardzo przeprosić, że trochę jestem nieregularny, ale po prostu czasami nie miałem pomysłu jeszcze tam co nagrywać, ale teraz ten, ale polecam wam po prostu zadawać pytania do Q and A, a możecie nawet, nie wiem, te pytania z botem jakieś tam zadawać, pytania związane z YouTube'em albo z czymś innym. Możecie zadawać pytania i jeszcze chcę powiedzieć, że ja mam dobry mikrofon, tylko muszę sobie jeszcze go ustawić, ale już jak patrzyłem, to jest dobra jakość, to mam nadzieję, że taki film się spodoba. Ale jak mówiłem, możecie zadawać te pytania do Q and A w komentarzu, albo nawet tam dam linka do mojego Instagrama i tam będziecie mogli sobie zadawać, e, pytania, ale chyba tam też możecie napisać dużo pytań na YouTubie. To możecie te, te pytania tam możecie zadawać aż do piątku albo do przyszłego tygodnia, będę tam, ym, na nie tam odpowiadał, to polecam teraz właśnie wejść do sekcji komentarzy i napisać tam po prostu jakieś tam pytania do Q and A, bo wtedy tam będę na nie odpowiadał. Tak, będę na nie odpowiadał, jak tam zadacie, tak przy-, albo w poniedziałek, albo to postaram się jakoś tak na weekend nagrać, y, ten sobie ten po prostu odpowiadanie na te pytania do Q and A. To, no i co, chyba się będę, będę z wami żegnał, do usłyszenia. Siemanko.